Olku, a ty dzwoniłeś do producenta w sprawie innych kombinezonów? Jak to mówią, niechże rdzenia, kobieto, tam. <laughs> Jak to mówią foki. <laughs> dobrze, kochanie, dobrze. Słuchajcie, słuchajcie, na Zygzapie będzie teraz film o łoczy znikającym kombinezonie. Przydałby się taki dla ciebie. <laughs> Mały z ciebie psa. Rybki? Mamy ten mega nowy wybór programu. A, ale pilota takiego samego. Hej, nie powinien być dłuższy? Co? Nie wiem, szerszy czy taki grubszy, Co? Zasadniczo to oferta programowa jest szersza, więc pilot szerszy mógłby być. Pilot jest normalny, ale ma mnóstwo funkcji. Wiecie ludzie, że można na przykład włączyć opcje opisów, co się ogląda? Wybrać wersję językową? Co to, to jest dinozaurusz? Pańskie łódry! Tylko spokojnie, jestem z wami i nie pozwolę, żeby Wam włos z futra spadł! Dzień dobry, jestem sąsiadem z góry. Jedno pytanko. Nie mam sygnałów TV. U Państwa wszystko gra? A dzień dobry! My mamy cyfra i wszystko gra. Takie buty. No cóż, to do widzenia. Ojej, no, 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 no trzeba było go dziaskiem poczęstować, albo no, cukru pożyczyć, no Ruszowi. Albo, jak to mówią, nie grzej rdzenia kobietom. <grym> Olek! <grym no wiem, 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 ci... No, z sąsiadem trzeba zgodnie żyć. Przecież to był łotr w kombinezonie sąsiada. co? Cyfry mają. Mówiłam ci, żeby zamówić. To wcale nie taka droga impreza. Mówiłam? Jesteś kobietą?